Panie pośle, rozmawiamy o transformacji energetycznej, o szczycie pre-COP dwadzieścia siedem, który się odbył w Katowicach i, i o tym, że za trzy tygodnie będzie COP dwadzieścia siedem w Egipcie. I w sumie jak na razie byliśmy zgodni co do tego, że mówi się dużo o tym, iż kryzys obecny nie spowolnił naszych ambicji i celów i tego, co chcemy zrobić. Bo zdaje się, że pan się nie, nie ze wszystkim zgadzał, tak zrozumiałem z reakcji, z tym, co tu mówiono.
Nie ze wszystkim.
Znaczy, ze wszystkim się pan nie zgadza.
Nie, no problem oczywiście istnieje, tak. Wątpię w jego takie urzędnicze rozwiązania, wątpię w skuteczność tych szczytów klimatycznych, wątpię w ich wartość merytoryczną. Już miałem przyjemność, czy nieprzyjemność uczestniczyć i w tym w Rzymie w, w zeszłym roku i teraz tutaj w Katowicach. Myślę, że te dyskusje tam są kompletnie jałowe i nic nie wnoszą. Spraszają się tam ludzi, którzy się nawzajem ze sobą zgadzają. I oni tam spijają sobie z dzióbków, tam nie ma żadnej debaty, tam nie powstaje żadne stanowisko, bo tam w, w dokumentach na stronie tego wydarzenia jest napisane, że tam to służy, no wydarzenie służy temu, żeby ustalić polskie stanowisko na ten szczyt klimatyczny w, w Egipcie. No w jaki sposób to polskie stanowisko tam jest ustalane? Po prostu sprasza, sprasza się jakiś panelistów, nie wiadomo według jakiego klucza. Wysłuchuje się niezobowiązującej dyskusji, następnie spisuje jakieś wnioski i to jest rzekomo stanowisko Polski. No to, to nie jest żaden dokument sporządzany w imieniu Polski. Nie ma tam jakiejś, powiedzmy, drugiej strony, nazwijmy, ludzi, którzy by kwestionowali te, te urzędnicze, odgórne rozwiązania, które się, które się narzuca. Nie, no wszyscy mimo oczywistego bankructwa, przynajmniej częściowo, te, częściowej, częściowego tej polityki, która była prowadzona przez Unię Europejską, która właśnie kończy się ogromnymi wzrostami cen energii w tej chwili na całym kontynencie, a u nas zwłaszcza. Jak gdyby nigdy nic, przychodzą nad tym do porządku dziennego i krzyczą tak tutaj wszyscy nasi dyskutanci, że jeszcze więcej tego samego, jeszcze, jeszcze brnijmy w to, w to bardziej, jeszcze szybciej, jeszcze, jeszcze, jeszcze prędzej lećmy w objęcia tej katastrofy. No, wojna właśnie odwrotnie pokazała, że, że wszyscy to mają gdzieś tak naprawdę. Jak przychodzi prawdziwe zagrożenie, to będzie się zaraz paliło oponami i, i i trudno nam to będzie zatrzymać. Prawdziwy przełom może przynieść tylko technologia, tylko rozwój naprawdę taniej technologii, a nie rządowe dopłaty, bo jeśli my ciągle dopłacamy do różnych paneli fotowoltaicznych, do, do, do wiatraków, do wszystkiego, do samochodów elektrycznych, to nie otrzymujemy realnego rachunku zysków i strat. My natychmiast go deformujemy za pomocą urzędniczych decyzji. Więc ta, ta technologia, no, no właśnie samochody elektryczne to jest najlepszy przykład, jest daleka od, od doskonałości, daleka od tego, żeby zastąpić y, samochody spalinowe, jest tylko sztucznie pompowana poprzez państwowe inwestycje w tą, w te, w te technologie, poprzez sztuczne wyznaczanie różnych limitów, że ileś tam autobusów w miastach ma być elektrycznych, co może tylko hamować y, naprawdę Postęp techniczny, bo wynalazcy, którzy również polscy, słusznie czy nie, bo ja się oczywiście nie znam, nie jestem w stanie ocenić tych patentów, ale skarżą się niektórzy wynalazcy na to, że oni mają jakieś lepsze patenty niż samochody elektryczne, no ale nikt nie jest zainteresowany, no bo unijna dyrektywa mówi, że mają być samochody elektryczne tam w ileś, w iluś procentach. Więc jeśli z góry Unia dekretuje te właści- jedyną właściwą technologię, no to zamyka się na postęp techniczny, zamyka się na nowe, nowinki technologiczne. Ten, jeśli te nowinki przyjdą, to będą musiały się zmierzyć z aparatem biurokratycznym, który już będzie skierowany przeciwko nim, na promowanie jedynie słusznej technologii samochodów elektrycznych. To jest droga obłędu, to jest droga, z której natychmiast należy zejść i należy urynkowić ten, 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 te, te mechanizmy, ten system i pozwolić na to, żeby rynek wyłonił najlepszą technologię, taka, która będzie, no, w, w, zwłaszcza w obliczu zwyżki cen tych, tych paliw kopalnych, będzie, będzie na pewno zwyczajna presja rynkowa na odchodzenie od tych paliw. No i rynek pokaże, która technologia jest naprawdę dobra. Natomiast jeśli będziemy do tego dopłacać z pieniędzy podatnika, to już się tego nie dowiemy, bo dowiemy się tylko, która technologia jest najbardziej lubiana przez urzędników.
Tak być może byłoby najlepiej rzeczywiście, gdyby to wybory konsumenckie decydowały o tym, jakiej energii i, e, używamy i z czego ją produkujemy. Jednak uważam, szanowni państwo, że rzeczywiście na Śląsku się dzieje dosyć dużo. No to możemy narzekać, czy, czy można by szybciej o tym dyskutować, ale rzeczywiście te kopciuchy wymieniamy. Ja też ostatnio trochę podróżowałem po różnych innych e, e, miejscach w kraju i byłem zaskoczony niemile tym, że tam gdzieś a był smog, a u nas nie ma. Znaczy to, że u nas nie ma, to akurat miłe, wiadomo. Wiadomo.
Ale nie ma, tak?
Ale <clears throat> znaczy, wie pan, to
Bo w Jaworznie na przykład nie ma czujników i mówią, że nie ma smogu, ale chyba jest.
być może nie jest tak wyczuwalny jak gdzie indziej, no nie wiem, mówię o, mówię o subiektywnym odczuciu. No, za, zapewne nie jest tak, że, że, nie, że jesteśmy od tego smogu wolni.
Mhm.
Mówię tylko o tym, że jakiś postęp jest, prawda, który chyba zauważamy. B, b, po, poseł Sośnierz.
Znaczy, jeśli chodzi o, o te badania dotyczące wpływu smogu, jakości powietrza, to zwracam uwagę, że często się podaje te wymyślone liczby, że tam ileś tam tysięcy, czterdzieści czy pięćdziesiąt tysięcy ludzi rocznie umiera z powodu tego, że mamy złe powietrze. Ja bym chciał, nie tam czterdzieści tysięcy, żebyście jednego takiego pokazali, co umarł z powodu tego, że mamy złe powietrze. To, są, to jest liczba no, sufitowa, no, to jest, to jest jakieś, jakieś czyste chcieństwo. Nie wiadomo, skąd się ta liczba wzięła, bo nikt nie ma w karcie zgonu wypisane, że umarł z powodu złego, złego powietrza. Więc no nie wiem, jak to ktoś policzył. Tak? No, chciałbym usłyszeć źródło tych, źródło tych, źródło tych danych.
Może pan się zaciągnie tak powietrzem, te, tym dymem z komina i zbadamy, no. Bo wie pan, mówi pan takie rzeczy, to lekarze mówią, a nie politycy, no.
To może zapytamy zaraz pana doktora, ale nie...
No ale jak ci lekarze to policzyli? Zastanowił się pan nad tym?
E, tak.
No to śmiało, niech pan rozjaśni widzom w takim razie, jak...
E, odkryto, odkryto, e, że te cząsteczki, które wydostają się z komina i pochodzące z węgla, e, P M dwa, P M tam pięć, już, już nie wiem, przenikają do krwiobiegu i powodują, wpływają na to, że mamy, wie pan,
Jak policzono te czterdzieści tysięcy? Ja wiem, jaki jest, jaki jest mechanizm, ale jak policzono te czterdzieści czy pięćdziesiąt tysięcy?
zawały serca, choroby układu krwionośnego, czyli udary, wylewy i tak dalej.
A to zapytajmy pana doktora.
Te, ogólnik, te ogólnikowe stwierdzenia umacniają mnie i państwa, jak rozumiem, również w przekonaniu, że tego nikt nie policzył. Po prostu jest to dana sufitowa. Jest to, jest, jest to wymysł. Jeśli chodzi o, o, te, o te szczyty klimatyczne, bo tu państwo tam też yy, yy, o, o tym mówili, że, to, no, że, że te spotkania są takie ważne. No, zwracam uwagę na to, że historia się lubi powtarzać. W dziewiętnastym wieku też był taki ważny problem cywilizacyjny, jakim były zalegające w miastach końskie odchody w, w związku z tym, z rozwojem transportu miejskiego, no, zanim wynaleziono jakieś tam mechaniczne rozwiązania, no to po prostu zbierały kupy końskich odchodów. Zbierały się na temat właśnie takie odpowiedniki naszych szczytów klimatycznych, bo nie wiedziano, co z tym zrobić w tych miastach. Te, te, te kupy odchodów schły, rozwiewały tam wiatr po mieście, prawda, muchy się tam lęgły, prawda, no to był realny problem. Jakiś tam naukowiec liczył, że do któregoś tam roku one będą sięgały drugiego piętra tam, prawda, w Londynie, ekstrapolując bieżące trendy. No i co? No i po prostu wynaleziono samochód, problem się rozwiązał natychmiast, prawda? I przypuszczam, że tak samo musi być z innymi naszymi problemami. No, obecnymi środkami technicznymi tego nie rozwiążemy. Jeśli by to się opłacało, to nie trzeba by do tego dopłacać. Jeśli to miałoby sens, no do samochodów nikt nie dopłacał. Wręcz przeciwnie. Państwo, urzędnicy początkowo stawiali bariery. Podobnie jak, jak to się i dzisiaj dzieje samochodom. Próbowali zakazywać wjazdu do centrów miast, prawda, samochodom i tak dalej, bo trwali przy tym, nie, no jednak konie, prawda, muszą być, lobby tam jakieś chodziło za tym, żeby zakazywać tych samochodów i tak dalej. Że to za szybko, że to jest niebezpieczne, że tak nie wolno. A, a właśnie samochody rozwiązały ten problem. Tak, tak samo teraz problem samochodów, spalin, tej energetyki węglowej i tak dalej rozwiąże prędzej czy później jakiś nasz przełom technologiczny. Wątpię, żeby udało się zaprząc takiej ilości energii ze słońca, wiatru yy, czy innych źródeł, żeby nie zakłócić klimatu Ziemi, a jednocześnie dostarczyć ludzkości wystarczająco energii. To jest mrzonka. Ktoś tam policzył, że suma tej energii wiatrów to jest tam mniej więcej tyle, co człowiek zużywa rocznie na swoje potrzeby. I z tego wyciągnął wniosek, że ono to super, to w sam raz mamy tyle energii. No, gdyby tak było, gdyby uzyskać całą tą energię z wiatrów przerobić na prąd, no znaczyłoby, że wiatry przestałyby wiać, tak? No to raz, że to jakie to ileś tych wiatraków trzeba nastawiać i tak dalej, a to dopiero zakłóciłoby, to dopiero zakłóciłoby, to dopiero zakłóciłoby klimat Ziemi, prawda?
Nie, nie, no to chyba, to chyba trochę za daleko. Znaczy jednak istnienie wiatraka nie wyklucza, nie wyklucza istnienia wiatru.
O, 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 o pierwszy, o, o, o
No.
Wiatr, wiatr się nie zużywa chyba, panie
Tak.
nie zużywa, no właśnie się zużywa, no ta energia też się wytraca i jest określona ilość, jest napędzana przez ilość energii,
pośle.
Słońce od świecenia też się nie wyczerpuje w tym wymiarze, o którym pan mówi.
która, która słoń, którą słońce, która słońce, którą słońce dostarcza i ta i ilość tej energii jest skończona i ona Ilość tej energii padająca na ziemię, na, nagrzewająca glebę i tak dalej powoduje, że wiatry wieją, tak? Jeśli zahamujemy to, bo zastawimy wszystko panelami, wiatrakami i tak dalej, to prędzej czy później zacznie to mieć też wpływ na, na klimat, tylko tak samo tego nie doceniamy w
No i ale to tą drogą, tą drogą idzie.
Ale to nie znaczy...
tej chwili, jak ludzie czterysta lat temu nie doceniali tego, że paląc węglem czy tam drewnem w piecach będą mieli wpływ na klimat. Wydawało się to żartem, prawda? Do pewnego momentu.
czterysta lat temu to jeszcze ciężko.
Aż w pewnym momencie osiągnęliśmy masę krytyczną tego, tego, tego spalania paliw kopalnych. Okazało się, że to ma wpływ na klimat. I tak samo będzie z innymi y, tego rodzaju technologiami. Więc po pierwsze uważam, że to jest mrzonka, że jesteśmy w stanie to, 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 to wycisnąć. Po drugie, no raczej pojawią się technologie, które po prostu ośmieszą cały ten, ten nasz dyskurs i nasi, nasi potomkowie będą się z nas śmiali, że myśmy się zastanawiali, jak to wiatrakami zaspokoić energię, jak oni tam wynajdą jakąś zimną fuzję, prawda, i będzie ogromne ilości energii będą mieli na pstryknięcie palca.
Oby, oby jak najszybciej.
Mimo że z wielką sympatią odnoszę się do tych wszystkich wywodów pana posła Dobromira, nie zgadzam się z nim, że nie ma bezpośredniego wpływu i że nie można tego udowodnić.
Panie doktorze, to może jeszcze
Ja nie powiedziałem, że nie ma wpływu. Sekundę, tylko chciałem odpowiedzieć. To po pierwsze, nie, nie, nie powiedziałem, że nie ma wpływu, a po drugie, akurat jak pan już był uprzejmy tu takie osobiste wycieczki przywoływać mojego ojca, to za, za jego kadencji tutaj, w, w, kiedy on tam był lekarzem wojewódzkim, bodajże wypuszczono taką broszurkę porównującą zachorowalność na różne choroby.
sekundeczkę.
To była pierwsza połowa lat dziewięćdziesiątych w, w różnych województwach w Polsce. I okazało się, że w, w, w województwie śląskim wcale nie ma większej umieralności na nowotwory i tego typu choroby niż średnio w Polsce. A nawet jest lepiej niż w wielu innych województwach, które byśmy z tym nie kojarzyli. Więc no, dane chyba tak średnio to potwierdzają. Oczywiście jakiś wpływ jest, ale nie jest on tak oczywisty i prosty. Inne czynniki, jak na przykład dostępność służby zdrowia, mają y, najwyraźniej większy wpływ na to.
Zgadzam się, oczywiście, że tak. To
Przyznaję, że jakby sposób, jak pan mówi o danych sufitowych, no to jak pan mówi o tym, że te wiatraki zatrzymują wiatr na ziemi, no to trochę tak jakby nie dokończyłem tego wywodu z tym słońcem, no to trochę tak jakby powiedzieć, że to słońce się wyczerpuje od tego, że świeci na ziemię. No, no nie od tego się słońce wyczerpuje, no a pan dokonał takiego wnioskowania, no jakby dokładnie takiego.
Nie, ale... Ale słońce, nie, proszę pana, nie, to, to pan, pan, pan nie rozumie fizyki najwyraźniej.
No.
Słońce dostarcza na, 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 na Ziemię X energii, tak? Ona jest skończona i ona się nie zwiększa, ani nie zmniejsza od tego, czy w jaki sposób my ją wykorzystujemy. I ta energia między innymi, no generalnie cały ekosystem ziemski napędza, w tym również wiatry. Energia wiatrów wie, bierze się ze słońca w całości, w stu procentach. To nie inne czynniki to powodują. Jeśli przechwytujemy część tej energii, no ona się wyczerpuje oczywiście prędzej czy później. Jest, jest dużo, oczywiście jesteśmy daleko od punktu jej przechwytywania, ale gdybyśmy próbowali zaspokoić potrzeby energetyczne całej ludzkości, całych tych siedmiu czy ośmiu miliardów ludzi, czy dziewięciu, ile my tam już w tej chwili mamy, to dojdziemy do tej granicy. Jej nie jest nieskończenie dużo. No właśnie powiedziałem, że, że tę energię wiatrów w sumie wyliczono.
Znaczy ja to rozumiem, ja to rozumiem trochę prościej, jeśli mogę jakby zachować się tu jak arbiter, ja to rozumiem trochę prościej. To też jakby e, chyba chodzi o to, żebyśmy się nie zafiksowali, przepraszam za określenie, na, <clears throat> na jedną drogę i za kilka, kilkanaście lat się okaże, że świat mamy zabudowany ogniwami fotowoltaicznymi i będziemy się wtedy zastanawiać, co teraz z nimi zrobić.